Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie trochę o toksycznych interakcjach, właściwie o czterech z nich, mianowicie o upokarzaniu, perfekcjonizmie i warunkowości, nadmiernej kontroli i surowości. Cóż to jest takiego, proszę Państwa, toksyczne interakcje? To jest najogólniej rzecz biorąc pewien sposób, w jaki niestety często nawzajem się traktujemy. Sposób, który mamy trochę przyję- przejęty z naszych takich historycznych, psychologicznych zasobów, ponieważ zazwyczaj to jest tak, że te toksyczne interakcje to jest coś takiego, co ukształtowało się w nas jako nasz sposób reagowania pod wpływem tego, jak na nas reagowali zazwyczaj nasi rodzice, czy nasi bliscy, czy jak byliśmy traktowani w takim wczesnym czy rozwojowym okresie naszego dzieciństwa, potem młodości. Czasami toksyczne interakcje ukształtowują się jako efekt, powiedzmy, relacji z innymi ludźmi, rówieśnikami w szkole, czy jako pewnego rodzaju doświadczenie pewnego procesu traktowania nas. W każdym razie toksyczne interakcje wykształcają się jako pewnego rodzaju, czy inaczej przyjmują postać pewnego rodzaju takich właśnie uszkadzających nas mechanizmów reagowania. Najpierw na nas, a potem często wtórnie naszych mechanizmów reagowania na innych, czyli sposobów budowania pewnych relacji pomiędzy ludźmi, które w odniesieniu do dzieci zazwyczaj powodują w nich, w dzieciach frustrację, rozdrażnienie, różne formy cierpienia psychicznego, a w konsekwencji, kiedy są przetrwałe i ugruntowane, powodują utrwalenie się pewnych takich mechanizmów obronnych i też toksycznych mechanizmów reagowania, czy takich psychologicznych pułapek, które nazywamy potem schematami zachowań. W każdym razie toksyczne interakcje mają charakter taki bardzo uszkadzający i wywołują w dziecku traktowanym w taki sposób rozmaite rodzaje takich frustracji, które potem jak gdyby się utrwalają i mają taki charakter, krótko mówiąc, przetrwały. Dobrze. Jeżeli mówimy o toksycznych interakcjach, to najpierw o takiej jednej z nich bardzo trudnej czy bolesnej, mianowicie o upokarzaniu. Upokarzaniu. Niestety to jest taka forma wpływu, taki rodzaj wpływu, który często traktowany jest czy używany jest niemal powszechnie przez rodziców, ponieważ czasami rodzice mają takie przekonanie, że po prostu stosując ten środek wpływu najzwyczajniej skłonią dzieci do jakiegoś, jakiejś zmiany zachowania, że uchronią ich przed zarozumiałością, <clears throat> nie wiem, utemperują temperament dziecka właśnie, czy jakoś ich, czy tam, nie wiem, opanują to dziecko, tak, podporządkują sobie. Natomiast de facto e, często to jest tak, że skutkuje to takim pojawiającym się u dziecka poczuciem wstydu, zażenowania. I niestety rodzice często nie zdają sobie sprawy z tego, jak bardzo niedźwiedzią przysługę oddają dzieciom, upokarzając je. Dlaczego? Dlatego, że no, co się dzieje w emocjach dziecka, kiedy słyszy takie komunikaty, do niczego się nie nadajesz, zawsze musisz wszystko zepsuć, nie wiem, wyglądasz żenująco, jesteś głupi, czy inne podobne. Zazwyczaj to uczucie upokorzenia, które wówczas pojawia się, łączy się z takim doświadczeniem odrzucenia i napiętnowania, czyli zamiast nabrać odwagi, przebojowości, siły i zaradności, dziecko przeżywa frustrację, ponieważ wykształca się w nim takie poczucie braku akceptacji, akceptacji i uznania i siłą rzeczy narasta w nim niepewność. Czyli w konsekwencją, czy konsekwencją tego jest to, że dziecko ma ogromny, ogromną trudność z takim zaspokajaniem swoich emocjonalnych potrzeb, a raniące słowa rodziców po prostu pozostawiają w nim ból, nad którym to dziecko nie jest do końca w stanie tak po prostu przejść do porządku dziennego. Krótko mówiąc, frustruje się taka fundamentalna potrzeba bezpieczeństwa w dziecku, wsparcia, miłości, no i pojawia się taka ogromna wyrwa w sercu, którą trudno jest, czy trudno potem będzie zaspokoić. I często jest tak, że komunikaty takie upokarzające, które wychodzą z ust rodziców, często nadzwyczajniej kryją taką historię ich bólu. Dlaczego? Bo najprawdopodobniej to oni byli w taki sposób traktowani przez swoich rodziców i często to jest tak, że latami jak gdyby kumulował w nich gniew, poczucie krzywdy, złości, agresji, takiego napiętnowania, którego kiedyś też doświadczali. W konsekwencji często wówczas jak gdyby powielają te zachowania w relacji do swoich własnych dzieci. Czasami po prostu nie potrafiąc pomieścić takich swoich negatywnych emocji w związku z tym, że obserwują u swojego dziecka jakąś nieporadność, bezradność czy nieradzenie sobie z jakąś sytuacją, no to reagują w taki sfrustrowany właśnie sposób poprzez głęboko raniące słowa, gesty, zachowania i nie zdają sobie do końca rodzice sprawy z tego, że to, co ma w ich jak gdyby przekonaniu rozwiązać tą nieporadność dziecka, co ma ich, co ma go wzmocnić, co ma jak gdyby, jak gdyby nie wiem, zamknąć tą trudną dla nich sytuację, de facto nie rozwiązuje, ale utrwala problem, tylko przenosi go najzwyczajniej na głębszy poziom. E, czyli tak naprawdę takie dziedzictwo upokorzenia, które często nasi rodzice mają w swoim sercu, staje się także naszym dziedzictwem, kiedy rodzice przenoszą te same mechanizmy, którymi byli traktowani, na nas.
No, działa tutaj taka trochę stara zasada, że słowa mają ogromną moc, także raniącą i niejednokrotnie one wywołują rany w nas dużo głębsze i dużo bardziej takie strukturalne niż jakaś forma przemocy czy takich bolesnych, trudnych komunikatów. Tak naprawdę to nie jest niczym nowym, kiedy powiemy sobie, że to, czego doświadczyliśmy w naszym, naszym dzieciństwie właśnie w obszarze takich sfrustrowań czy upokorzeń, często potem staje się obszarem do pracy w gabinetach psychoterapeutycznych. I czasami te konsekwencje właśnie upokorzenia, one na tyle zostają w nas, w takiej niepewności, poczuciu bólu, krzywdy, zranienia w naszym dorosłym życiu, że trudno je później po prostu wykorzenić, tak? No i musimy też sobie powiedzieć wprost, że upokarzanie jest formą psychicznej przemocy, formą znęcania się, formą czy próbą wywierania wpływu, który łączy się, który jest przeciwskuteczny, tak? Nie tylko ujawnia bezradność, wstyd, zażenowanie tych, którzy upokarzają, ale także albo jest jakąś formą ich przemocowości, czy agresji, czy znęcania się, czyli de facto ujawnia ich słabość, ale także rani tych, którzy są upokorzeni i nie tylko nie wzmacnia, czy nie dodaje im siły, ale wręcz przeciwnie, jak gdyby osłabia i uszkadza na, na wiele, wiele lat. I no, to jest takie doświadczenie, które wymaga w nas najzwyczajniej często po prostu uzdrowienia. Tyle, jeżeli chodzi o upokarzanie. Kolejna interakcja, <clears throat> taka toksyczna, to jest perfekcjonizm i warunkowość. Ona wynika czasami z takiego poczucia czy przekonania, które, które mają rodzice, że dzieci są ich własnością i że oczywiście jako rodzice odpowiadamy za ich rozwój i mamy im wszystko dać, co najlepsze, co po- po- pozwoli naszym dzieciom dorosnąć, rozwinąć się, nabrać takiego potencjału osobowego, usamodzielnić się i, i twórczo eksploatować świat. I to wszystko jest ważne. Natomiast jak gdyby dzieci są nam dane i zadane no, po to, żebyśmy nie tyle realizowali nasz subiektywny plan na ich życie, ale po to, żebyśmy pomogli dzieciom odkryć ich własny plan. Pozornie to jest oczywiste, prawda? A jednak w rzeczywistości okazuje się to dużo trudniejsze często niż sądzimy. Krótko mówiąc, większość rodziców oczywiście chce dla swoich dzieci wszystkiego co najlepsze. I tak też często tłumaczy wiele swoich zachowań takich wychowawczych i też często jak gdyby Mimo wszystko nie przyznajemy się, że pewne zachowania nasze, które mają pomóc naszym dzieciom, tak naprawdę pomagają bardziej nam niż im, albo za pomocą takich zachowań czy działań chcemy bardziej sobie niż im pomóc. E, oczywiście nie przyznamy się do tego, e, nierzadko też nie przyznamy się do tego, że po prostu najzwyczajniej jesteśmy świadomi tego, jak bardzo pewne kwestie nasz, nas determinują, ale nie zmienia to jednak faktu, że czasami nasze dzieci służą nam po prostu jako dorosłym do realizacji naszych celów czy ambicji, oczekiwania, często niespełnionych pragnień, e, zwłaszcza wtedy, gdy rządzi nami taki schemat nadmiernych wymagań, czyli gdy nasze, nam jako dzieciom stawiane były bardzo wygórowane wymagania i, i my robiliśmy wszystko, żeby dociągnąć, sprostać tym wymaganiom i w konsekwencji często pozostaje w nas taki mechanizm reagowania, pozostaje w nas to jako taki utrwalony schemat zachowania, którym też de facto, czy wedle którego też de facto traktujemy nasze dzieci. I w konsekwencji tacy rodzice, którzy, którzy mają w sobie taki schemat wygórowanych wymagań, którzy tak byli traktowani, którzy musieli dociągać do pewnego poziomu perfekcji, często w taki sposób traktują swoje dzieci. I to trochę jest nie tak, że traktują te dzieci jako osobno, osobną jednostkę czy samodzielną podmiotowość, ale traktują je trochę jako przedłużenie samych siebie. A ponieważ tacy rodzice bardzo liczą się z tym, jak wypadają na tle innych, jak postrzega ich społeczeństwo, jak postrzegają ich inni ludzie, co inni o nich myślą, jak, jak ich oceniają. W związku z tym tacy rodzice często wymagają po prostu perfekcji od swoich dzieci w takich obszarach, które są dla nich jakoś szczególnie ważne, dla tych rodziców oczywiście. I, i to jest kwestia sukcesu w nauce, w zachowaniu pewnych osiągnięć, nie wiem, sportowych, dobrych manier, osiągnięć na olimpiadach, spełniania rozmaitych właśnie wygórowanych standardów. I często <clears throat> rodzice próbują jak gdyby na rozmaite sposoby wpływać na swoje dzieci po to, żeby osiągnąć efekt właśnie zamierzony. W jaki sposób wpływają na dzieci? No często takimi manipulacyjnymi komunikatami typu jak się nie będziesz starał, niczego w życiu nie osiągniesz, powinieneś się wstydzić, zobacz, nie wiem, jak się, jakie sukcesy ma twój kuzyn, kuzynka, weź się do roboty, dla takich, nie wiem, nierobów czy nielu-, leniuchów nie ma miejsca w tym świecie. Krótko mówiąc, tego typu komunikaty, które mają wywierać presję, mają zmobilizować do działania, do aktywności, jak gdyby Działają w taki sposób, że powodują często u dziecka emocjonalną frustrację, bo też taką frustrację de facto w tych komunikatach rodzice wyładowują, swoją frustrację wyładowują na dzieci, czy wylewają ją na dzieciach. I to jest połączone z takim emocjonalnym karaniem właśnie, czyli jeżeli dziecko nie osiąga sukcesów, które spełniają ambicje czy potrzeby swoich rodziców, no to te komunikaty łączą się z faktem, że rodzic na rozmaite sposoby komunikuje dziecku swoje rozczarowanie w gestach, w mimice twarzy, w lekceważącym sposobie traktowania, właśnie w takich komunikatach tchnących chłodem emocjonalnym, w takim zachowaniu pogardliwym. I często wielu rodziców nie potrafi zapanować nad takim rozczarowaniem, które rodzi się w, w ich sercach i właśnie to rozczarowanie uzewnętrzniają w taki manipulacyjny sposób po to, żeby zmusić czy zmobilizować swoje dziecko do większej aktywności, do tego, żeby dociągali do tej poprzeczki, którą im stawiają. A więc skąpią pochwały, traktu-, pochwał, traktują dzieci z chłodem, z dystansem, porównują z innymi, zmobilizują do nieustannej, takiej większej aktywności, poddają nieustannej krytyce, porównują z innymi, uzależniają jakoś od opinii swojej właśnie, traktując często protekcjonalnie i lekceważąco. No i to powoduje, że w emocjach dziecka zostaje poczucie wielkiej krzywdy. Dziecko jest wtedy nieustannie zmuszane do mierzenia się z takimi właśnie wygórowanymi wymaganiami, oczekiwaniami. To rodzi lęk, wstyd, poczucie winy, obawę przed oceną. No i też często potem takie dzieci też nie potrafią swoich dzieci chwalić, też przenoszą na nich ten mechanizm wygórowanych oczekiwań, wywierają toksyczną presję i domagają się od nich kolejnych sukcesów, ponieważ mierzą je właśnie trochę swoją miarą i mają w takim swoim sposobie przeżywania siebie i świata wdrukowane takie przekonanie, że po prostu ten perfekcjonistyczny rygor jest konieczny do tego, żeby przetrwać, żeby żyć i że jak gdyby wchodzi się w dorosłe życie z takim poczuciem właśnie wówczas, że na miłość trzeba zasłużyć. Dzieci traktowane w taki sposób, wedle takiej toksycznej interakcji perfekcjonizmu i warunkowości, no one czują, że na miłość trzeba zapracować, na uznanie, na szacunek trzeba zapracować, że trzeba wyśrubować swoje jak gdyby możliwości aż do granic i dopiero wówczas jesteśmy godni tego, żeby być docenieni, zauważani, pochwaleni, czy jakoś, um, nie wiem, kochani po prostu najzwyczajniej. I często ta, ten toksyczny mechanizm, ta toksyczna interakcja odbija się również w takim sposobie traktowania świata. Później człowiek, mając taki perfekcjonistyczny schemat wykształcony w konsekwencji, staje się apodyktyczny, taki omnipotentny, Traktuje innych z wyższością, ma ogromnie wygórowane oczekiwania, nie potrafi z tych oczekiwań spuścić, nie potrafi też jakby emocjonalnie cieszyć się życiem, dopóki nie zostaną zrealizowane pewne wymagania i, i z takim człowiekiem strasznie trudno żyć, ponieważ jest jak gdyby w nieustannej krytyce i ocenie innych, stawiając tą poprzeczkę tak bardzo wysoko, że trudno jego oczekiwaniom sprostać i I <clears throat> te osoby, żyjąc pośród nas wedle takiego bardzo wygórowanego schematu zachowań, jednocześnie straszliwie cierpią. Pozornie wyglądają na ludzi dominujących, zaradnych, takich właśnie omnipotentnych, aktywnych, a jednocześnie <clears throat> w ich sercu kryje się wielki ból i, i cały czas wielkie sfrustrowanie i takie nieustanne jak gdyby niespełnienie. Więc trzeba uważać bardzo na takie mechanizmy perfekcjonizmu i warunkowości, które ujawniają się w sposobie traktowania innych, bo to jest po prostu toksyczna interakcja, która często, czy którą często mamy jak gdyby w zasobach pozyskanych z naszego domowego, czy dziedzictwa, czy z historii naszego życia, niestety. Kolejny schemat pułapka to jest nadmierna kontrola, właściwie schemat pułapka, powiedzmy inaczej toksyczna interakcja, która wpycha w nas, nas w, w konkretne schematy zachowań. Nadmierna kontrola. No, kiedyś można powiedzieć tak, że takie zaniedbane dziecko kojarzyło się z takim smutnym widokiem umorusanego malucha głodnego, wałęsającego się tam po ulicach czy bezdomnego. Natomiast e, można powiedzieć, e, dzisiaj e, istnieje też taka inna forma e, pewnego zaniedbania, chociaż oczywiście to jest przeciwieństwo takiego zaniedbania czy braku opieki, ponieważ e, mam na myśli tutaj nadmierną kontrolę. Nadmierna kontrola to jest jednak, chociaż dziecko nie jest niezaopiekowane, bo jest przeopiekowane, ale jest to forma emocjonalnego zaniedbania, ponieważ co się dzieje? No tak naprawdę przez nadmierną kontrolę tłamsimy czy dusimy emocje dziecka. Dlaczego? Ponieważ nadmierne kontrolowanie, czy w ogóle kontrolowanie dziecka nie jest oczywiście niczym złym, wręcz przeciwnie, ono jest bardzo potrzebne i konieczne. Dlaczego? No bo dziecko musi mieć w takim swoim funkcjonowaniu, każdy potrzebuje pewnych ram jasnych. Te ramy dają pewne poczucie bezpieczeństwa. W tym sensie Jak gdyby dziecko, które jest bez ram, bez kontroli, jest nieszczęśliwe tak na dobrą sprawę, ponieważ nie ma bezpiecznego fundamentu, na którym mógłby się oprzeć. Natomiast czasami to jest tak, że nadmierna kontrola staje się pułapką i taką klatką, w, które, w którą, nadmier- w którą na wiele, wiele lat jest, jesteśmy w stanie uwiązać psychikę naszych dorastających dzieci, czy dorastających dzieci. I oczywiście wszystko teoretycznie wygląda bardzo pozytywnie, czyli rodzice podążają krok w krok za swoim dzieckiem, usuwają wszelkie przeszkody i takie piętrzące się trudności przed dzieckiem, wybierają, decydują, wspierają, prowadzą, ale szybko okazuje się, że to wybieranie, decydowanie przejmuje taką postać przetrwałą i nie adaptuje się do rozwoju dziecka plastycznie, to znaczy nie zmienia się wraz z wiekiem, nie generuje coraz większej wolności, odpowiedzialności, natomiast, natomiast staje się coraz bardziej toksyczne i uciążliwe, ponieważ w przekonaniu nadmiernie opiekujących i kontrolujących opiekunów dziecko jest niezdolne do tego, żeby samodzielnie podejmować decyzje, a więc rodzice silnie wpływają na taką jego zaradność i w znacznym stopniu ograniczają samodzielność i też tą samodzielność przez to upośledzają, ograniczając swobodę. A więc często rodzice sami decydują o kierunkach rozwoju, wzrostu, dojrzewania dziecka, w takim sensie, że bardzo silnie wpływają na dobór rówieśników, na selekcję upodobań dziecka, na spędzanie wolnego czasu i de facto kluczem tu są ich, czyli rodziców upodobania, a nie upodobania dziecka. No i teraz tacy nadmiernie kontrolujący rodzice potrafią wzbudzać w dziecku silne poczucie winy, przede wszystkim wtedy, gdy ono próbuje budować jakąś swoją niezależność, albo wzmacniać w dziecku przekonanie, potrafią tacy rodzice, że jest nieporadne, słabe, niekompetentne, że z pewnością nie poradzi sobie tam z otaczającym go światem. No i do, do tego dochodzi też czasami taki mechanizm emocjonalnego wikłania, to znaczy wtedy zwłaszcza kiedy rodzice na przykład są ze sobą w konflikcie jakimś i jedno próbuje pozyskać dziecko dla siebie i przytrzymać i jakby przeciągnąć na swoją stronę. Wówczas taki kontrolujący rodzic potrafi czasami uczynić z dziecka powiernika własnych tajemnic i uczuć, także tych negatywnych adresowanych przeciwko współmałżonkowi na przykład. A więc zwierza się na przykład dziecku, oczekuje od niego tego samego, chce spędzać z nim czas albo zarządzać z, jak gdyby tym czasem zgodnie z własnymi preferencjami, czasem dziecka oczywiście. E, oczekuje od dziecka, że będzie takim partnerem dla niego w czasie rozmaitych, powiedzmy, takich frustrujących doświadczeń.
że będzie wspierać go dziecko jego, tak, w rozmaitych niepowodzeniach, trudnościach relacyjnych, czy właśnie w poczuciu osamotnienia. Często niestety prym w tej takiej nadmiernej, toksycznej, symbiotycznej kontroli wiodą matki, które często jak gdyby zalewają dzieci z taką swoją emocjonalnością i, i jak gdyby wymuszają na dziecku coś na kształt takiej chorobliwej, lękowej lojalności, też oczekując, że dziecko będzie jak gdyby spełniało ich takie sfrustrowane często potrzeby i oczekiwania. No i kiedy się dziecko próbuje przed tym bronić, no to słyszy takie komunikaty w stylu: jesteś niewdzięczny, tyle ci poświęciłam, a ty mi tak się odpłacasz, albo nie mam w tobie żadnego wsparcia, jesteś egoistą, myślisz tylko o sobie. I często dziecko nie potrafi się należycie przed tym jak gdyby obronić i ulega takim, takim symbiotycznym, przewlekłym sposobom wikłania czy przywiązywania. W konsekwencji zamiast samodzielności, sprawczości, dojrzałości, takiej wykształconej indywidualności, no rodzi się czy wykształca się w nim w dziecku nieporadność, postawa silnej zależności od rodziców, takie gdzieś ukryte, sfrustrowane potrzeby i, i rozdrażnienie, smutek, społeczne wycofanie, silna lękowość. I to uwalnianie od skutków nadmiernej kontroli może być bardzo trudne, bolesne i może być długim procesem, ponieważ generuje to przywiązanie silne lęki, które nie, nie jest tak prosto jak gdyby przekroczyć. Oczywiście podkreślam, dziecko wychowane w nadmiernej kontroli też powiela często ten mechanizm i w taki sam kontrolujący sposób traktuje swoje dzieci, później przykuwając je, przywiązując czy symbiotyzując z sobą ponad miarę. Oczywiście <clears throat> kontrola jest potrzebna i stawianie granic jest potrzebne i wzrastanie z dzieckiem jest potrzebne, towarzyszenie dziecku jest potrzebne w tym wszystkim. Natomiast no, nie może być tak, że to jest takie kontrolowanie zawłaszczające, czy wspieranie zawłaszczające, gdzie pod pozorem wsparcia, towarzyszenia, miłości daje się dziecku coraz silniej takie, czy coraz silniej pęta się je i przywiązuje do siebie, bo wówczas zamiast je uwalniać, usamodzielniać, wzmacniać, mądrze mu towarzyszyć w procesie rozwoju, no to rodzic przywiązuje dziecko do siebie i czyni je najzwyczajniej niewolnikiem swoich potrzeb i swoich takich rozmaitych e, zależności. No i czwarta toksyczna interakcja na dzisiaj to jest e, surowość czy karanie. Czasami schemat surowości i karania, czy inaczej toksyczna interakcja surowości i karania wykształca wiele toksycznych, psychologicznych schematów, które uszkadzają na rozmaite sposoby nasz sposób funkcjonowania w świecie. Dlaczego? Ponieważ surowość, nadmierna surowość i karanie jest zawsze formą przemocy.
I ona może mieć charakter i psychiczny, i pewnego rodzaju psychicznego znęcania się poprzez krzyk, podniesiony głos, różne formy wulgaryzmów, różne formy agresji takiej psychicznej, straszenia, nadmiernych kar, takich, które są jak gdyby nieodwoływalne, gdzie rodzice są na tyle sztywni, że za, za drobiazgi narzucają pewne bolesne kary, takie silnie jak gdyby uszkadzające, gdzie drobiazg, powiedzmy drobna przewina kończy się karą bez możliwości miłosierdzia, bez, bez jakiegoś takiego, powiedziałbym, wczucia w potrzeby dziecka, natomiast jest surowym egzekwowaniem prawa. Oczywiście skrajną formą jest znęcanie się fizyczne, czyli forma kar cielesnych, które no, bardzo mocno upokarzają i skutkują bardzo mocno zapadającym w pamięci takim doświadczeniem poniżenia czy upokorzenia. I oczywiście istnieją rozmaite dyskusje, czy można karać fizycznie, czy nie można karać fizycznie. No nie, kary fizyczne są po prostu formą przemocy. I zazwyczaj to jest tak, że kara fizyczna jest przejawem po prostu bezradności czy słabości rodzica. I y, oczywiście tu musi być pewien mądry balans, tak? Oczywiście rodzic musi y, umieć czasami zareagować szybko w momencie, kiedy małe dziecko może sobie zrobić krzywdę i czasami bez kontaktu fizycznego, bez, bez przytrzymania, bez nawet jakiegoś takiego ograniczenia ruchu, tak, dziecka, no nie da się, nie da się czasami zapobiec krzywdzie, więc tutaj trzeba pewnej elastyczności. No ale jest różnica między, nie wiem, powstrzymaniem przed niebezpieczeństwem, nawet takim fizycznym, poprzez właśnie przytrzymanie, wzięcie na ręce, odciągnięcie od jakiejś sytuacji, a jest jak gdyby różnica między konkretną formą fizycznej opresji, przemocy, uderzeniem. I to jest trochę tak, że czasami, czy zawsze, jak gdyby antidotum na przemoc fizyczną, która, czy psychiczne znęcanie się, które jest pewnego rodzaju konsekwencją, czy skutkiem bezradności często, jest umiejętność konsekwentnej, cierpliwej od samego początku miłości, takiej, która towarzyszy dziecku i która jest, potrafi być stanowcza, jednocześnie czuła, potrafi znaleźć balans między, między jak gdyby pewnego rodzaju budowaniem autorytetu poprzez właśnie stanowczość i konsekwencje, a jednocześnie czułość, delikatność, miłość. I pamiętajmy, że rodzic zawsze jest silniejszy, większy od swojego dziecka. Jeżeli od samego początku wdraża mądrze taki balans między miłością, czułością, a konsekwencją i stawianiem mądrym reguł, to przemoc fizyczna nie jest potrzebna. Natomiast fi- przemoc fizyczna, czy w ogóle przemoc psychiczna i znęcanie się, surowość, karanie są zawsze formą nadmiernej agresji, są zawsze formą krzywdy, która osadza się w dziecku na tyle głęboko, że uszkadza funkcjonowanie dorosłe i powoduje, że gdzieś tam to przenosi się na przeżycia, na wspomnienia, na interakcje z innymi, z innymi ludźmi. Więc przemocy fizycznej, psychicznej unikamy, ponieważ surowe karanie, nadmierna surowość, nie mówię tutaj o zasadnych, dopasowanych do, do sytuacji dziecka karach, bo kary są elementem procesu wychowawczego i je też trzeba umiejętnie wdrażać, ale kary muszą być umiejętnie dostosowane do sytuacji dziecka, do ich, do jego faktycznej przewiny. Zawsze musi być jakiś wymiar też miłosierdzia, miłości względem dziecka, zawsze musi być, to musi być zbudowane na zaufaniu, na czułości, na pewnego rodzaju bezpiecznej bliskości rodzica, który kara nie po to, żeby się znęcać, ale po to, żeby najzwyczajniej dziecko mogło też poczuć, że za pewne zachowania niestety są konsekwencje, prawda? I kary są, jak gdyby wachlarz kary jest bardzo szeroki i one nie muszą być przemocowe. I dziecko, które jest w mądry sposób karane, włącznie z mądrze stawianymi mu wymaganiami, nie ma doświadczenia krzywdy, upokorzenia, natomiast ma poczucie, że pewne zachowania rodzą konsekwencje, a to jest rozwojowe dla umiejętności przewidywania i mądrego wdrażania się w dorosłe życie. Cztery toksyczne interakcje: upokarzanie, perfekcjonizm i warunkowość, nadmierna kontrola i surowość. Warto ich unikać, żeby nie wykształcały się toksyczne schematy naszych zachowań, żeby nie krzywdzić swoich dzieci.